Drzwi Noble oraz drzwi z kolekcji Fiesta. Produkty Pol-Skone sprzedawane są kompletne, gotowe do montażu i regulacji. Przed przystąpieniem do instalacji należy rozpakować skrzydło i ościeżnicę, sprawdzić zawartość opakowania pod kątem kompletności i zgodności z zamówieniem. Rozpoczynamy od przygotowania otworu montażowego. Usuń zanieczyszczenia oraz nierówności i przystąp do montażu ościeżnicy. W tym celu należy zdjąć skrzydło z ościeżnicy. Otwórz skrzydło pod kątem prostym pomiędzy skrzydłem a ościeżnicą. Podeprzyj od dołu skrzydło. Odkręć ramię zawiasu od blachy zawiasu. Zdejmij skrzydło i odstaw ostrożnie w bezpieczne miejsce. Wyjmij ramię zawiasu ze skrzydła. Zaleca się zabezpieczenie silikonem podstawy słupów ościeżnic i opasek przed wilgocią. Ościeżnicę wstaw w otwór w ścianie i ustaw w pionie. Poprawność ustawienia słupów sprawdź za pomocą poziomicy. Aby uniknąć przesunięć podczas montażu ościeżnicy, ustabilizuj jej słupy, stosując drewniane kliny. Zwróć uwagę, aby kanał regulacyjny licował się ze ścianą. Po zaklinowaniu sprawdź, czy wymiary szerokości we wrębie ościeżnicy na całej wysokości ościeżnicy 65 mm. Drzwi jednoskrzydłowe za pomocą 8 śrub z tulejami rozprężnymi o średnicy 10 na 152 mm, a drzwi dwuskrzydłowe za pomocą 10 śrub. Przewierć otwory w słupach ościeżnicy wiertłem do drewna Fi 10 mm w gotowych gniazdach. A następnie wiertłem Fi 10 mm do betonu w murze. W otwory włóż śruby z tulejami i dokręć.
W przypadku ścianek z płyt gipsowo-kartonowych ościeżnice powinny być mocowane za pomocą 8 blachowkrętów. Użyj wkrętów o średnicy minimum 5 mm i długości wkręcania w ściankę minimum 35 mm, uprzednio nawiercając otwory montażowe. Po zamontowaniu ościeżnicy w murze sprawdź ponownie, czy wymiary szerokości we wrębie ościeżnicy na całej wysokości ościeżnicy są równe. Zawieś skrzydło. Zacznij od dolnego zawiasu ościeżnicy, następnie ostrożnie przykręć górne ramię zawiasowe do blachy. Ustaw skrzydło prawidłowo we wszystkich płaszczyznach. Sprawdź równość szczeliny między skrzydłem a ościeżnicą i czy skrzydło otwiera się i zamyka prawidłowo. Wyreguluj położenie drzwi. Sprawdź pion i docisk skrzydła do uszczelki w ościeżnicy. Wyreguluj śruby. Obróć śrubę mimośrodową do odpowiedniego położenia skrzydła i dokręć. Załóż osłonki. Sprawdź od strony zewnętrznej, czy połączenia są dokładne. Po utwardzeniu pianki usuń jej nadmiar. Po zakończeniu usuń taśmę zabezpieczającą. Po tym ponownie sprawdź, czy skrzydło otwiera się i zamyka prawidłowo. Nałóż punktowo silikon w kilku miejscach nafrezowanych kanałów w słupach i panelach regulacyjnych, a także na obwodzie otworu po obu stronach ściany. Następnie wsuń zmontowane opaski regulacyjne.